Nie no, panowie, o co chodzi z tą autostradą, kurczę? Ja nie rozumiem, co to za takie wyboje. No bo pierwszy raz jadę tędy od... Kurczę, no nie wiem, czy jechałem tędy, no ile
Bo sypali żużel na podkłady pod nasypy.
No proszę, kurde, widzisz, jak to jest, no. A od nas ze Świętokrzyskiego, a jakoś, kurczę, tutaj musiała być szlaka, nie?
Nowoczesna technologia. Śmiać, kurwa, tylko że to za jego rządów było robione. Zbyszek Nowak, inaczej jak on się Nowak, kojarzysz, który, nie? Przecież to on ten kontrakt tutaj robił.
No, wszystkiego najlepszego, miłej nocki, bo miły.